Witam serdecznie, Paweł Sikorski, AUTOALEX. Nasz ostatni transport i nowe samochody, a w nim e, przyjechał Opel Grandland X z dwa tysiące osiemnastego roku z silnikiem jeden dwa benzyna sto trzydziestokonnym. jeden dwa benzyna wydaje się niedużo, ale ma sto trzydzieści koni, z skrzynią automatyczną e, i przy wadze tysiąc trzysta parę kilo, uwierzcie mi, naprawdę ten samochód to sobie daje radę. Auto przyjechało całe w oryginalnym makierze, ani jeden element nie był uszkodzony. Do, na miejscu mam też zdjęcia i krótki filmik, e, jak go kupowaliśmy, więc to macie ode mnie e, zapewnione. Jak widzicie, światła już są e, w technologii L E D, chodzi o światła do jazdy dziennej, bo tutaj są zwykłe żarówki, ale to nie znaczy, że samochód jest jakoś e, kiepsko wyposażony. Zapraszam Was dookoła. Felga aluminiowa e, w rozmiarze siedemnastym. Oczywiście już klamki w kolorze nadwozia, przyciemniane szyby. I tutaj też mamy system bezkluczykowy, więc generalnie wystarczy kluczyk mieć przy sobie. A propos, kluczyki są oczywiście dwa. Kluczyk wystarczy mieć przy sobie, dochodzimy, łapiemy za klamkę i tak samo kluczyk wystarczy mieć przy sobie, żeby odpalić samochód przy pomocy guziczka. To jeżeli chodzi o tył, no klapę już mamy elektryczną. I ona też jest e, uruchamiana e, z nogi. Niemniej jednak jest to na razie e, nie, niemożliwe to uruchomić, ponieważ mamy zainstalowany hak. W momencie, kiedy wy, wypięlibyśmy hak, wtedy możemy sobie zamykać i otwierać e, z nogi. Bardzo fajna funkcja, pop-, coraz bardziej popularna w większości samochodów. Co mamy tak naprawdę tutaj w wyposażeniu? Oczywiście mamy dużą apteczkę, e, mamy, przepraszam, apteczkę. O, nieprzygotowany człowiek. Tutaj mamy zestaw kluczy. Zestaw kluczy, koło zapasowe jest. Yy, tak naprawdę wszystko. Bagażnik jest bardzo podobny, nie wiem, jak w Volkswagenie T-Rocu, czy w innych samochodach tej klasy, nie jest większy, nie jest mniejszy. Zapraszam do środka. I tu już się zaczyna robić dosyć ciekawie, bo generalnie mamy wszystko to, co jest nam yy, potrzebne w dzisiejszych czasach do użytkowania pojazdu. Oczywiście pełna elektryka szyb z przodu, z tyłu.
Koronawirus ma wysokie przypadki.
Fajne takie e, LEDowe podświetlenie na drzwiach.
Najwięcej odnotowaliśmy w samym Rzeszowie. Sytuacja zaczyna mieć także odzwierciedlenie wśród
Generalnie już mamy tutaj wszystko, czyli nawigację, Bluetootha, e, automatyczną dwustrefową klimatyzację, mamy automat, e, tempomat, który jest aktywny, plus jeszcze assist line, czyli generalnie poprzedzający samochód, który jedzie przed nami na autostradzie. Ten tempomat po prostu będzie utrzymywał prędkość, którą on jedzie. Czołowe poduszki, boczne poduszki, kurtyny powietrzne, poduszka na, na kolana, ym, sześciobiegowa skrzynia automatyczna. To wszystko macie w wyposażeniu. W tej chwili ma auto przejechane sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Do niego posiadamy, tak jak wcześniej mówiłem, dwa kluczyki oraz wszystkie książki. Więc to, co Wam zostaje, to może jakaś wymiana oleju. Jeżeli takiego samochodu szukaliście Państwo, Jest już tutaj, jest w trakcie rejestracji, więc cena y, zawiera wszystkie opłaty. Aleksandrów Łódzki, ulica Targowa dwanaście, do zobaczenia.